W bieżącym tygodniu rozpoczyna się ostatnie w tym roku posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej. Zgodnie z oczekiwaniami i wcześniejszymi zapowiedziami niektórych członków R P P, grudniowe spotkanie nie powinno przynieść zmian w poziomie stóp procentowych. Tym bardziej, że taka zmiana w miesiącu wieńczącym rok odbyła się tylko raz w dobie kryzysu w dwa tysiące ósmym roku. Dane płynące z polskiej gospodarki w ostatnim czasie dają czytelny przekaz, że w dwa tysiące jedenastym roku zmiany w polityce monetarnej bez wątpienia nastąpią, a głównym pytaniem staje się termin rozpoczęcia cyklu zacieśniania polityki monetarnej. Bardzo wysoki odczyt P K B za trzeci kwartał dwa tysiące dziesiątego roku wynoszący cztery i dwa procent, wskaźnik P M I wspinający się na lokalne maksima oraz produkcja przemysłowa utrzymująca się powyżej dziesięciu procent dają ważne argumenty jastrzębiej części Rady. Największym wyzwaniem, a zarazem problemem studzącym nieco zapędy zwolenników bardziej restrykcyjnej polityki jest siła rodzimej waluty. Nadmierne i przedwcześnie, przedwczesne rozpoczęcie cyklu podwyżek może spowodować na tyle silną aprecjację złotówki, że spowoduje to wygaszenie momentum polskiego eksportu. Naszym zdaniem polska gospodarka znajduje się na ścieżce silnego wzrostu i kontynu-, kontynuacja pozytywnych danych z gospodarki wraz ze wskaźnikiem C P I oscylującym wokół górnej granicy przedziału odchylenia od celu R P P spowoduje początek cyklu zacieśniania polityki monetarnej w okolicach lutego lub marca.